Elo! Przedstawię wam dzisiaj grę, jakim jest Block N Load. Ogólnie ją opiszę z podstaw samej gry i o zakładkach. To w zakładce od lewej do prawej Home. Może macie tutaj pokazane swój poziom, swoje profilowe, swoją nazwę i challenge, za które dostajecie dane przedmioty. W sklepie macie dobre oferty, które oferuje nam gra, bonuty bloki, za jakie dropią nam przedmioty, które możemy ulepszać, czas czasem skinki, heroesy, czyli ogólne miejsce, gdzie możemy kupować postacie, skiny, czyli ogólne miejsce, gdzie możemy kupować skiny, na przykład do Kira-chan, perki, czyli boosty do gry, są podzielone na defense, offense i hero. Hero, czyli takie, które możemy użyć tylko do danej postaci. Offense, czyli ofensywne, które mają pomóc nam w walce. I y, defense, które takie, które mają nam pomóc w przeżyciu. I tak mniej więcej. Profil, czyli ogólnie nasz profil. Win rate na danych postaciach. Last mecze. Y, główne statystyki. Tutaj jest jakieś nieciekawe coś. Challenge i nasz profil. W naszym profilu też są nasze heroesy, bloki, czyli to, co właśnie mówiłem, co z tych bonuti bloków dropi. Rzecz, które można ulepszać, klikamy w upgrade i dostaniemy wystarczająco dużo bonuti bloków. Bonuti bloki oczywiście, z które możemy, z których dostajemy bloki. Emblems, czyli ramka do naszego profilu i takie, jakby to nazwać, przywieszki. Historia meczy, oczywiście sam win. Leaderboard, czyli tablica światowa osób. Jak jesteście na danym miejscu, czyli dajmy na to dwudziestym trzecim, to wyświetla wam się do dwudziestego drugiego. Dajmy na to. Możecie sprawdzić, który jesteście w leaderboardzie. Tutaj macie rangę pokazaną. Jeśli macie leaderboard, czyli jesteście na świecie, to jest macie pokazane jako taka czarna ranga i numerek na świecie. Learn jest to samouczek. Tutaj możecie sobie rozegrać główny samouczek i map editor, czyli jak stworzyć mapy do workshopa.
Na czym polega sama gra i jak wygląda? No można dać Find a Match lub Custom. Custom to są gry stworzone przez ludzi. Dajmy na to, że damy sobie Find a Match. Albo nie, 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 to będzie wyglądać pro. Pokażę wam na zwykłym P V P. Gra polega na tym, żeby wziąć bohatera, dodać do niego, co będzie robił, dajmy atak, bohater, perki, czyli to, co mówiłem, ofens-, defensywne, ofensywne, hero perki, bloki, czyli to, co tam levelowaliśmy.
Shinobi.
Czy możemy dodać sobie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć bloków do gry, czyli łącznie naszych do wyboru mamy pięć, bo ten jest zablokowany, bo to jest blok od naszej postaci, który daje nam super umiejętność na tym ninja. Nieważne skiny.
Ninjas. Shinobi the Supreme.
Sam, sam cel całej gry, podstawowej gry, to jest zniszczenie obiektywa, który w tym momencie znajduje się tam. Wyświetla się on na mapie w taki sposób. <laughs> Jaka mapa na tym mapie jest. Mapa na mapie dokładnie. I teraz jest zablokowany, który jest zniszczalny i trzeba go zniszczyć, żeby wygrać grę. Oczywiście też walczy się z przeciwnikami, bo to są bronie. Na przykład każda postać ma dwa rodzaje broni i dwa sposoby użytku tej broni. Czyli na przykład ninja ma katanę, może nią uderzać i teleportować się pod prawym przyciskiem. Pod lewym przyciskiem, pod drugą broń ma shurikeny, pod lewym i pojedynczy, pod prawy przycisk ma potrójny shuriken. Każda postać też ma swój uniwersalny budynek. U ninja jest to taki jakby posąg. Daje on nam to, że po kliknięciu przycisku F, po kliknięciu przycisku F nas teleportuje do tego posągu, odnawiając nam trochę amunicji i trochę życia. Działa on właśnie w taki sposób. Czyli dajmy na to, że lecimy umrzeć, klikamy przycisk F, teleportuje nas do tego naszego posągu, czyli musimy go na postawić i żyjemy sobie nadal. To jest uniwersalna umiejętność ninja. W samej grze, jak tutaj widzicie, są przeciwnicy, mogą sobie stawiać swoje amunicje, crate'y, swoje health crate'y, dzięki temu jak to zniszczymy, to dostajemy albo H P, albo amunicję, zależnie od tego, co zniszczymy.
Jak widzicie, przeciwnicy muszą nas zabić.
I will reincarnate.
Jak zginiemy, wyświetla nam się po prostu, że dany przeciwnik nie nas zabił. Jak znajdziemy na jego profil, można zobaczyć jego ogólne ukształtowanie profilu i jak to wygląda u niego.
With higher intelligence, I return.
To byłoby chyba na tyle samego gameplayu.
Special ready.
To każdą postacią gra się inaczej.
Reload.
Jak będziecie chcieli, to do każdej zrobimy oddzielny odcineczek.
I bleed, but must persevere.
Natomiast próbuję wam pokazać, jak to wygląda, gdy kogoś zabijecie, tylko że ninja Kogwilla to tak średnio na jeża kogoś zabić.
My My techniques are unsurpassed.
Jak widzieliście, miałem mało H P, bo powoli był problem, więc się teleportowałem, używając przycisku F.
Listen to yourself. Combination style. Reload.
Tutaj niestety, bo niestety państwo sobie stwierdzili, że będą grali w bardzo nieciekawy sposób gry, czyli zbudowali się na górze mapy, ale to tylko custom.
Ah, gifts from the gods.
Pamiętajcie, normalna gra tak nie wygląda.
Reloading. Our flank.
Każda postać ma też swoją pasywkę, na przykład ninja ma pasywkę, że dając, uderzając, zadając komuś obrażenia z katany lub z shurikenów, nadaje on efekt krwawienia.
Or it was advanced Move to avoid a hit.
No zabij. Nie zabiję, kurczę.
Reincarnate as iron.
O, zabiłem. Jak zabijecie, to pokazuje wam się you've killed i nazwa danego gracza. No i dobra, to byłoby na tyle z omówienia Block N Load.
Futility is revenge.
Jeśli byście chcieli coś więcej z tej serii, możecie napisać w komentarzu.
Katana strike.
Elo!